Potrzebujesz czegoś, Brzydalu?
Chciałem zrobić koledze niespodziankę. To ten smutas przy baliście.
Ostatnio jakiś baran chciał, żebym czytała mu wiersze. Nie lubię takich ekstrawaginacji.
Myślałem o czymś bardziej tradycyjnym.
To co ma być?
Twoja specjalność.
Dobra, mam stałą stawkę.
Ale z dala od balisty.
O, to wyjdzie więcej.
Co?
Za usługi niestandardowe trzeba dopłacać. Takie zasady.
Niech będzie.
Za tyle to nawet cycka nie pokażę.
Przysługa za przysługę?
Jest coś, co możesz dla mnie zrobić.
Hmm?
Miron i Alfons. Tych dwóch drabów Loredo. Skopiesz im tyłki, to obciągnę nawet.
Już i tak narozrabiałem przy egzekucji.
Żadnych awantur. Wystarczy, że jakoś ich upokorzysz.
Załatwione. Miron i Alfons.
Dostali nauczkę?
Jeszcze nie.
Nie ma to jak zabawa przy ognisku. Lepsza jest tylko zabawa przy ognisku i gorzałce. A już całkiem najlepiej, jak jeszcze jest kogo wychędożyć.
Na szczęście nasz komendant zadbał wszystko.
Czego, dziadu?
Spróbujmy się.
Prawda? Chodź na tu, mała. Wujek opowie ci bajkę.
Byle cię było stać na to bajdurzenie, bo za mniej niż 10 orenów ucha nie nadstawiam.
W suchą psi...
Nie ma to jak zabawa przy ognisku. Lepsza jest tylko zabawa przy ognisku i gorzałce. A już całkiem najlepiej.
Nie lub. A ja...
Czego chcę?
Zmierzyć. Przekonajmy.
Na szczęście nasz komendant zadbał wszystko.
Prawda? Chodź na tu, mała. Wujek opowie ci bajkę.
Byle cię było stać na to bajdurzenie, bo za mniej niż 10 orenów ucha nie nadstawiam.
Nienawidzę.
Wie. Miron i Alfons.
Dostali nauczkę?
Jasne.
Dobra, idę się zająć chłopaczyną.
Dawno się tak dobrze nie ubawił. A już ci.
A znacie to? Raz mały elfik szedł se drogą, psia jego mać.
Aż tu krasnoludu dorypał mu nogą, psia jego mać!
Masz ochotę trochę się odprężyć, naprawdę?
Oż ty kurduplu wrzyśtrocany, psia jego mać!
O, daj spokój, twoi koledzy się dobrze bawią. Czemu masz być gorszy?
Pójdę na skargę do swojej mamy, psia jego mać!
<laughs> Pośpiewaliście? To może czas na inne rozrywki.